Widzowie, kupiliśmy w Klockowo figurki z serii dwudziestej trzeciej najnowsze.
Mam dla was coś z Austrii.
Moja młoda takie coś wybrała i do kompletu gazetkę, a tu mamy prezent, bo dzisiaj urodziny i...
Super. Loid Cebulak, sezon piąty. Cześć, witajcie, pora na kolejne przygody cebulowej ekipy. Chodźmy! Dobra, jesteśmy w Carrefourze, proszę tutaj o jakiś komentarz, panowie.
Nowość tutaj.
Widziałeś wcześniej ten zestaw?
No przed chwilą jak nagrywaliśmy i się nie wyszło.
<laughs> Dobra, nieważne.
Fajny, fajny.
Fajny, fajny, fajny.
Fajne figurki, ale...
A masz może ten piknik w parku?
Nie mam, ale nie zbieram City, tu jest promocja.
Fajny zestaw, polecam. Masz w ogóle jakiś zestaw z City?
sześćdziesiąt. Coś tam mam, ale nie kupiłem chyba od czterech lat nic.
Uuu, no ten mam bardzo fajny. Takiego, taki jeden motorek polecam sobie zakupić.
Piątek też go ma.
Dobra, Wojtuś, kiedy skończysz jeść precla?
Za chwilę.
Dobra.
Stary, tu masz te spinery nowe, co żeś mówił.
A masz takiego chociaż jednego?
Nie.
Idziemy dalej. Przepraszam.
Widzowie, zmierzamy teraz do Klockowo, ale najpierw zobaczcie, za mną jest piękne Muzeum Narodowe w Krakowie. Naprawdę świetne miejsce, byłem tam dwa razy w życiu i polecam wam zejść. A teraz lecimy do Klockowo.
Jesteśmy w Klockowo. Jest coś fajnego?
A, standardzik.
Sporo zestawów, ale sporo zestawów, sporo zestawów.
Sporo zestawów, ale standardzik.
Piątuś, coś jest fajnego?
Nie wiem.
Ale jest, ale jest Lego, jest Lego Przygoda.
Hotel jest. No właśnie jedynie Jest hotel.
Jest hotel butikowy. Dużo, dużo, oczywiście dużo, dużo zestawów jak zawsze.
Jest Old Trafford. O, tutaj City.
Dobra. Jest City, jest City, Minecraft. No, trochę tego jest.
No ale ogólnie taki klasyczny.
No, tu Lego Friends. Lego Friends. Mamy oczywiście Gwiezdne Wojny. Patrzcie, kogo spotkaliśmy.
Siemka.
Bartka z pierwszej edycji Lego Masters.
Jeszcze raz i dajesz, że z drugiej.
Do, dobra, no to... <laughs> Dobra. Y... Pierwsza czy druga?
No druga. <laughs> Przecież nie robię cię w trąbę, nie?
To dobra. Dobra, mamy Bartka z drugiej edycji Lego Masters. Pokaż nam, co kupiłeś.
Siemka. A słuchajcie, to y, moja młoda takie coś wybrała i do kompletu gazetkę, a tu mamy prezent, bo dzisiaj urodziny i...
Super.
No jutro w sumie i prezent był zażyczony Lego Marvel, także Grucik myślę, że wleci. Sam bym go sobie zbudował. Może dam zbudowanego.
No to trzeba, no to trzeba drugą...
Albo dam zbudowanego, nie?
A.
Nie obrazi się.
<laughs> Dobra.
Także zakupy są, wiadomo, sklep ulubiony, no najlepszy.
Klockowo. <laughs> Często tu bywasz?
Najlepsze, co mamy oprócz Lego Store'a. No tak kilka razy w miesiącu. Fajna miejscówka, jak jesteście w Krakowie, to tu trzeba zaglądnąć.
Dobra, bardzo dziękuję.
Dzięki.
Pozdrów widzów.
Pozdrawiam wszystkich, oglądajcie trzecią edycję już za kilka tygodni.
Lego Masters.
Do zobaczenia.
Już pod koniec września chyba, co nie?
trzydziestego września startujemy.
trzydziestego. Dokładnie.
Widzowie, kupiliśmy w Klockowo figurki z serii dwudziestej trzeciej najnowsze.
Komplet plus jeszcze jedną figureczkę. Zaraz będziemy się tym dzielić.
Czyli razem trzynaście minifigurek i będziemy właśnie się zaraz z tym dzielili.
Dokładnie. Mamy jeszcze pudełko. O, proszę bardzo.
Pudełko chyba bierze Kacperek.
Ale jeszcze zobaczymy, czy mi się będzie chciało transportować.
A, to ja mogę je zabrać, to nie ma problemu. No, dobra, dobra.
Zobaczymy, zobaczymy. I jeszcze mamy oficjalne pudełko Lego.
Dobra, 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 super.
Jeszcze spotkaliśmy oczywiście uczestnika drugiej, a nie pierwszej, jak niektórzy myśleli, edycji LEGO Masters.
Właśnie, ba... tak. <laughs> No ja byłem przekonany, że jest, że Bartek był w pierwszej.
Bartka, tak? Bartka.
Tak.
Ale przyjemny gość, pogadaliśmy trochę. Taki miły, przyjazny widać.
Tak, bardzo sympatyczny, bardzo sam, sympatyczny i super, że właśnie dograł się do cebulowego vloga.
Gadatliwy, gadatliwy. Dokładnie. Fajne odczucia. Fajne, fajne.
Fajne, naprawdę fajne. Prawda, Wojtuś?
Dokładnie tak. Idziemy do Bonarki, pewnie coś zjeść, pogadać i Piątek ma do odebrania zestaw kupiony. Tak. Jedziemy do Bonarki, dokładnie.
Dobra. Szkoda, że nie chcę powiedzieć, jaki zestaw ma.
No bo na filmie moim się dowiecie.
Aha, dobra. Dobra, Dawidku, pokaż, ile zakupiłeś minifigurek.
Trzy najświeższe figureczki z serii dwudziestej trzeciej. Pojawi się oczywiście odcinek na kanale. Trzeba jakoś wrócić na kanał z przytupem.
Proszę się, Kacperku, pochwalić, ile minifigurek nabyłeś.
Ja sobie wziąłem sześć. Sześć figureczek z najnowszej serii. Będzie akurat jak znalazł na jeden opening.
Tak.
Oczywiście są podpisane, więc wiem, co tu jest i aż nie mogę się doczekać, aż zobaczę, jak te figurki wyglądają na żywo.
Czyli sześć minifigurek, tak?
Dokładnie tak, jest sześć sztuk.
Tak to, słuchajcie, wygląda bardzo fajnie. Taka jedna saszetka kosztowała piętnaście złotych.
piętnaście złotych. Więc jak na to, że są wymacane, już wyczute, wiemy, co jest w saszetce, no to moim zdaniem całkiem okej cena.
Pora na segment jedzeniowy. Dzisiaj mam burgera, fryteczki oraz iTwista. To jest, to jest chyba iTwist. No w każdym razie K F C. No to zrobimy sobie, słuchajcie, test kizersów. Pierwszy kizers to chyba ten, on wyszedł jako pierwszy, prawda?
Teaser kokosowy.
Kokosowy hermetyczna paczka.
Dokładnie. Kizers kokosowy, bez dodatku cukru. No to sobie...
Pokaż do kamery.
Bardzo proszę. On wyszedł jako pierwszy. Kiedy on w ogóle wyszedł, pamiętacie?
O, dawno.
No w listopad, grudzień.
Jeszcze w zeszłym roku szkolnym.
Jaki?
No.
Co ty wymyślisz?
Jeszcze w zeszłym... Nie, w, w tym roku wyszedł.
Ale w zeszłym roku szkolnym.
Tak, ale w zeszłym roku szkolnym.
No.
Dobra.
Marzec, maj.
O, to on taki biały, dobra. Próbujemy. Dobra.
Smacznego.
Dziękuję bardzo. No nie piszcie mi go, no.
Nie.
Dobra. A.
Skąd ci?
Hmm.
Robi wrażenie.
Mamy tu takie ciasteczko.
Wafelek, a nie ciasteczko.
No, wafelek.
I karmel.
Jest też karmel, warto zaobserwować. I niby kokos, ale kokos tak.
No i jak oceniasz jeden do dziesięciu?
No, osiem.
Osiem?
Osiem.
A smakuje ci jak princessa trochę? No, widzisz?
Dokładnie, dokładnie. Dobra, to może to na razie odłożę.
Jeszcze sobie musisz przepłukać smaki wodą za siedemdziesiąt groszy.
Wiem właśnie, wiem.
sześćdziesiąt dziewięć.
E, przepra przepraszam
sześćdziesiąt dziewięć groszy kosztowała.
Nie dawaj takiego bogacza z niego.
najmocniej.
No właśnie.
A wodę jak ocenia?
Woda bardzo dobra, jak zawsze.
Wapienna.
Nie, ta już nie jest wapienna. Dobrze, i teraz e, spróbujemy nowości. On chyba niedawno wyszedł.
No, dwa tygodnie temu.
Jest to kizer arachidowy. Bez dodatku cukru również.
Wow.
No. E, dobra, no to co? Próbujemy.
Ty próbujesz.
No dokładnie.
My nie popróbujemy.
A wy jedliście je? Czy, czy, czy...
Tak.
Dobra.
Tak.
Tutaj mamy taki czekoladowy. No to co? Próbujemy.
Smacznego.
Też taki podobny do tej Princess.
Jeszcze w środku pokaż dla widza.
No właśnie, no.
Mhm.
Ciasteczko.
Robi wrażenie.
Jest wafelek, jakiś tam masa, tak?
Mm.
I karmel.
I orzeszki.
I orzeszki. Polecam. Loid Malina.
A jak oceniasz tego jeden do...
No, cena.
Eee, trochę bardziej mi smakuje. dziewięć na dziesięć.
Aż tak wysoko?
No.
Ja bym dał na odwrót jakiegoś.
Kupiłbyś jeszcze raz któregoś?
Tego.
Tak?
Ten jest ok. Ten jest ok, ale tego bym e, kupił.
Ponownie.
Tak, jeśli będzie taka możliwość.
Mało Star Warsów strasznie.
Mało Star Warsów, tak?
No, kilka zostało.
A o tym zestawie co sądzisz?
O tym?
Tak.
Mógłby być lepszy. Poprzednia wersja bardziej mi się podobała.
Ale figurki są fajne, figurki.
No, klasycznie ostatnio w Star Warsach.
Tak, tak, tak.
Tylko dla figurek warto. No to to wiadomo. Tu też figurki. To jest bardzo dobry zestaw. Mega dobry.
Dokładnie. Masz go?
Mam go. Ten jest też dobry.
Chyba recenzję nawet zrobiłeś tego.
Tak, tak.
No.
Ten jest dobry.
Tak.
No panowie, jako iż byłem na wakacjach w Austrii i w Grecji, ale akurat mam dla was coś z Austrii, no to postanowiłem, że znamy się już tyle, że mogę wam coś kupić.
Wojtuś, no proszę, prosimy bardzo.
A też chcę, chcę żebyście, żebyście po prostu wiedzieli, że pamiętam cały czas o was, nawet jak jestem gdzieś na wakacjach i też.
I gdzie byłeś? Chcesz się nam pochwalić?
<laughs>
No ale no standardowo, no
Wow.
Magnes?
magnesiki.
Magnesik.
Można wybrać?
Więc możecie sobie oczywiście wybrać.
Pokaż, pokaż.
E, tutaj mam takie cztery.
Ja? Ja chcę ten.
No jak to?
To ja sobie tego
E, no,
Ja sobie
wybiorę.
dobra.
wezmę ten.
<laughs> Co no? Nie no, to też fajny, no.
Gdzie na Wojtu?
Dziękuję.
Dzięki, Wojtuś. Czekaj sobie. Dobra, dzięki. Jakie wy macie?
O, nie nagrał, nie nagrał.
Dobra, ładnie.
Pa, a pasuje mi do magnesów, bo ja mam takiego typu właśnie.
Tutaj bardzo ładny mag...
Więc mam nadzieję, że się podobają.
No to panowie, jak oceniacie dzisiejsze spotkanko? Zaczniemy od Kacperka.
Daję łapkę w górę, fajnie było. Ale nawet wczoraj było, co nie?
Super. A no właśnie, bo wczoraj... A, a to powiem, powiem widzom zresztą później.
Dwu, dwu, dwudniowe.
Bardzo proszę teraz...
Również daję łapkę w górę.
A, no super.
Daję lajka, chociaż mnie w piątek nie było, ale dzisiaj było superancko.
Nie nagrywaliśmy i tak w piątek.
Tak, widzieliśmy się jeszcze w piątek, ponieważ Kacper przyjechał dzień wcześniej do Krakowa. To było takie spotkanko integracyjne, podczas którego nie nagrywałem.
Jak oceniasz, Dawidku, spotkanko?
Powiem tak, Takie dziewięć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć, dziękuję. Bardzo dziękuję. No, dokładnie.
Wy też lajka zostawcie.
No to trzymajcie się.
Subskrypcja.
Dokładnie, pa pa.
Dobra, słuchajcie, wróciłem, ale zanim pokażę wam moje dzisiejsze zdobycze, to najpierw otworzymy sobie paczkę, w której najprawdopodobniej znajdują się jakieś magazyny LEGO. Dobra, to sprawdźmy, co znajduje się w środku. Otworzymy sobie i mamy magazyn Lego Ninjago z minifigurką Lloyda. Zaraz tym magazynom oczywiście przyjrzymy się z bliska. Druga sztuka magazynu Lego Ninjago. Jest też magazyn Lego City i druga sztuka magazynu Lego City. Jeśli chodzi o magazyn z serii Lego Ninjago, to tak jak już wcześniej wspomniałem, otrzymujemy minifigurkę Lloyda z szesnastego sezonu Lego Ninjago. Szkoda, że tej minifigurki nie otrzymujemy wraz z maską. Oprócz minifigurki otrzymujemy również kartę limitowaną Gwałtowny Glutinus oraz saszetkę z kartami Lego Ninjago. A na odwrocie tego magazynu mamy reklamę kart Lego Ninjago z serii siódmej, następny poziom. Natomiast jeśli chodzi o magazyn z serii Lego City, to w tym numerze otrzymujemy odrzutowiec oraz minifigurkę strażaka i ten dodatek składa się z dwudziestu czterech elementów. A na odwrocie mamy reklamę magazynu LEGO Jurassic World i ten numer wam już pokazywałem na moim kanale. Dzisiaj udało mi się zakupić cztery minifigurki z dwudziestej trzeciej serii LEGO Minifigures. Pierwotnie ja, Kacper oraz Dawid kupiliśmy trzynaście saszetek w Klockowo, a później tymi minifigurkami się podzieliliśmy. Duży plus jest taki, że te saszetki są już podpisane, dzięki czemu wiem, jakie minifigurki znajdują się w tych saszetkach, ale na ten moment wam tego oczywiście nie zdradzę, ale spokojnie, już dzisiaj otworzymy sobie taką jedną saszetkę. W ogóle super, bo udało mi się zdobyć oryginalny karton na minifigurki z dwudziestej trzeciej serii LEGO Minifigures. A tak ten karton jeszcze w środku wygląda. Tutaj mamy jeszcze właśnie takie przegródki. Przyznam szczerze, że nie pamiętam, kiedy ostatnio otwierałem jakąś saszetkę z serii LEGO Minifigures. Dobra, sprawdźmy, co znajduje się w środku. No, aczkolwiek ja mniej więcej wiem, co tutaj jest, no bo tutaj znajdowała się po prostu naklejka z informacją, jaka minifigurka powinna znaleźć się w środku, więc sprawdźmy. Sobie tutaj natniemy. Dobra, tyle wystarczy. I sprawdźmy. Zgadza się. Renifer. Naprawdę świetna minifigurka i bardzo cieszy mnie to, że to poroże Renifera, bo chyba tak to się nazywa, jest osobnym elementem, nie jest po prostu scalone z tą maską Renifera.
Oczywiście otrzymujemy jeszcze takie dwa elementy imitujące pierniczki w kształcie serduszka. Jest też prezent, który można sobie otworzyć. Zawsze można tutaj sobie schować elementy imitujące pierniczki. I jest też zapasowy element imitujący poroże renifera. I mamy też drugi nadruk twarzyczki. Mamy też oczywiście listę, na której znajdują się wszystkie minifigurki z dwudziestej trzeciej serii LEGO Minifigures i muszę przyznać, że z tej serii chciałbym mieć wszystkie minifigurki. A na odwrocie mamy instrukcję, jak złożyć niektóre z minifigurek z dwudziestej trzeciej serii LEGO Minifigures. Cena katalogowa za taką jedną saszetkę z minifigurką z dwudziestej trzeciej serii LEGO Minifigures wynosi siedemnaście złotych, a ja zapłaciłem za taką jedną saszetkę z minifigurką piętnaście złotych, więc jest nie najgorzej. Poza tym otrzymałem jeszcze od Wojtka magnezy z Wiednia, a jak już czekałem na przystanku na tramwaj do domu, to otrzymałem za darmo klej do butów sportowych. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Cieszę się, że dzisiaj udało się przez przypadek spotkać Bartka z drugiej edycji LEGO Masters, z drugiej edycji LEGO Masters podkreślam, ale byłem święcie przekonany, że Bartek wraz z Patrykiem byli w pierwszej edycji LEGO Masters, ale już nieważne. W każdym razie chwilę pogadaliśmy z Bartkiem i dograliśmy jeszcze część do tego materiału, którą mogliście już zobaczyć w trakcie tego dzisiejszego materiału. No i też cieszę się, że udało mi się zakupić kilka minifigurek z dwudziestej trzeciej serii LEGO Minifigures. Generalnie chciałem dla Was nagrać trochę więcej w Klockowo, aczkolwiek przed tym sklepem stało bardzo dużo osób, które również chciały wejść do tego sklepu i coś ewentualnie zakupić albo pooglądać zestawy LEGO. Ten sklep po prostu nie należy do największych i tam może być maksymalnie kilka osób, dlatego też stwierdziliśmy z chłopakami, że nie będziemy tam za długo przebywać, żeby po prostu każdy mógł wejść do tego sklepu. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co sądzicie o tym materiale, a linki do kanałów chłopaków znajdują się w opisie pod tym filmem. Przy okazji jeszcze w opisie pod tym materiałem znajdziecie link do profilu Bartka na Instagramie. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy pod tym materiałem napiszą minifigurka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!